Jak zadbać o skórę w czasie ciąży i po porodzie? Ciąża to szczególny okres w życiu kobiety. Jest to czas, który przynosi wiele zmiennych emocji, radości i troski. Zmienia się nasze ciało. Dlatego warto w tym czasie zadbać o odpowiednią pielęgnację. Należy sięgać po rekomendowane i przebadane dermokosmetyki, które będą bezpieczne. Przedstawiam Essential Care, multifunkcyjne mleczko dla kobiet w ciąży i po porodzie. Polecane również dla każdej kobiety, która chce zadbać o elastyczność i piękny wygląd skóry swojego ciała na różnych etapach życia. Jak działa multifunkcyjne mleczko? Zapobiega powstawaniu rozstępów w pierwszej fazie zapalnej i pozwala zmniejszyć widoczność już istniejących w drugiej fazie zanikowej. Silnie uelastycznia skórę, dlatego doskonale sprawdzi się nie tylko w okresie ciąży i bezpośrednio po ciąży, ale także u każdej kobiety, której skóra potrzebuje poprawy elastyczności, na przykład w okresie odchudzania czy wzmożonej aktywności fizycznej. Nawilża i niweluje dyskomfort w postaci ściągnięcia i swędzenia skóry. Gwiazdą składu jest marakuja, będąca źródłem unikalnych składników aktywnych. Polifenole marakui zmniejszają stan zapalny odpowiedzialny za degradację włókien kolagenowych i elastynowych. Koncentrat marakui odpowiada za poprawę elastyczności skóry, zwiększa ekspresję genów kolagenu i elastyny. Olej marakui, bogaty w kwasy omega sześć, odżywia skórę i uzupełnia płaszcz hydrolipidowy skóry. Essential Care to innowacja umożliwiająca stosowanie dermokosmetyku na różnych etapach życia przez dłuższy okres czasu. Doskonała konsystencja zapewnia duży komfort przy stosowaniu. Koktajl składników aktywnych zapewnia bardzo kompleksowe działanie na skórę ciała. Naturalny zapach wynikający wyłącznie z użytych składników. Zapraszamy do drogerii stacjonarnych Zikodermo oraz do drogerii internetowej zikodermo kropka p l. Możesz skorzystać z porady dermokonsultantki, która pomoże dobrać odpowiednie dermokosmetyki dla Ciebie i Twojego dziecka. Do zobaczenia!